Witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, paliwo drożeje, każdy o tym wie, ale jak jest z hot dogami? Dzisiaj postaramy się odpowiedzieć na pytanie, która stacja serwuje najlepsze hot dogi. Będziemy brali pod uwagę cenę, bułeczkę, paróweczkę, no i sosik jakiś, tak? Pierwsza stacja to jest stacja Amic i idziemy właśnie do Amic Marketu. Nigdy nie jadłem hot doga na Amiku, stary. W ogóle nawet nie wiem, czy tankowałem kiedyś na Amiku. Drugi hot dog minus 50. No i właśnie, bierzemy po jednym, czy jak robimy? Weźmiemy zwykłą parówę i weźmiemy coś promocyjnego, jakąś nowość.
Dobrze.
Dzień dobry.
Dobry.
Co nam się kręci tutaj? Parówki tylko zwykłe małe.
No, ale są wszystko zimne, tak szczerze.
A parówka kiedy będzie ciepła? Dobra, wrócimy za pół godziny.
Dobra.
Dupa. No właśnie, to jest dlatego, no Amic, no to myślę, że pójdziemy na jakiś Orlen czy BP i będzie parówami obłożony cały grill. A tutaj dwie się kręciły jakieś takie, wiesz. <laughs> W ogóle te parówki to mnie obrzydzają zawsze na tym kręciołku, stary.
No, troszkę tak.
No to będzie śmieszny test. Po drugiej stronie ulicy jest Circle K, także tam spróbujemy zjeść hot doga. Może się okaże, że w ogóle nigdzie nie będzie ciepłej parówy dzisiaj.
Największa jakby rotacja tych parówek i w ogóle hot dogów jest na stacjach w ogóle na trasie, bo zawsze w trasie na tych stacjach też jest mnóstwo tych parówek.
Masz swoją ulubioną stację do hot dogów? Bo ja mam.
Nie, szczerze nie, nie mam.
Ale w sumie też na wielu nie jadłem, więc wiesz, to się może odmienić. Hot dog wyborny, kiełbaska wyborna, cebułka. Cebułka?
Cebułka.
Cebułka? Musztarda poselska? Cebułka? Cebułka z cebułką? Zapraszam. Dzień dobry. Prosiłbym hot doga z parówką zwykłego. Jest ten wyborny, nowy? To poproszę też. O Jezu, uwielbiałem tą kanapkę kiedyś, stary. I ona teraz to w ogóle jest wszędzie. Kiedyś była tylko na Orlenie.
Mhm.
Ty też ją lubiłeś, co? Swojego czasu sobie chapnąć.
No przez ciebie ją polubiłem.
No, ale dzisiaj parówa.
<laughs>
Powiem ci, że te parówy, <laughs> zauważyłeś to?
Mhm.
Wysuszone na maksa, co?
Właśnie mi się wydaje, że to jest to, co mówiłem, że tu jest w mieście mniejszy obieg po prostu tych hot dogów.
Nie chciałem tam przy panu nic mówić, ale no te parówy, które nam tutaj zaoferował, jak ja bym był pracownikiem, to bym ja już je zdjął, bo one wyglądają okropnie. No może oni nie mogą tak robić, może mają jakieś wytyczne, że ta parówa, nie wiem, może się kręcić ileś tam czasu. <laughs> Te wyglądają, jakby się kręciły ze 2 dni.
No zobacz.
Ty no... Siup. A jak ta druga? No ta druga też sucha, ale to... Nieapetyczne te hot dogi strasznie, co? Zgadnij, ile to kosztowało.
Dużo.
Ile kosztował zwykły z parówą, zgadnij.
9 złotych.
Nie, no mniej, mniej. Szanujmy się, mniej. 6,50.
Okej.
Ale zgadnij, ile wyborny kosztował.
No to on z 10.
12.
Co ty gadasz?
12 zł, stary. Ta parówa po prostu tutaj ma, nie wiem, 5 cm więcej dosłownie. Niż...
Nazywa się Wyborna.
No nazywa się wyborna. I tu, i tu wzięliśmy ketchup i musztardę. No wiadomo, że można to zalać sosem amerykańskim, moim zresztą ulubionym, jakby ktoś pytał. Ale no wtedy będzie czuć tylko smak tego sosu i zamaskuje się trochę tutaj, wiesz, kwintesencja tych przepysznych parówek.
Może zacznę opis tego dania od bułki, która jest przyrządzona naprawdę w odpowiedni sposób, jest chrupiąca, jest spoko. No ale parówa ma taki świński posmak, jest mega pomielona, stary. Jakby nie pamiętam, jak smakują hot dogi w Ikei, ale wydaje mi się, że parówka w Ikei, chociaż ostatnio sprawdzaliśmy ich skład, który jest beznadziejny, może jest mniej pomielona.
Mhm.
No tutaj to w ogóle nie trzeba tego gryźć. Nie wiem, no zjeść, zapomnieć, jak najszybciej jechać dalej, modlić się o to, żeby nie bolał was brzuch, no bo te parówki naprawdę wyglądały źle na grillu, na płycie. One w ogóle tutaj się nie kręciły na tym.
Mhm.
Bardziej mnie interesuje ten wyborny. Oj, mega sucha parówa, czuć, że leży długo. Ona smakuje trochę jak taka po prostu śląska, coś jak frankfurterka, ale jednak czuć, że to jest parówka, a nie kiełbaska. No kurwa.
Nypelek.
Nienawidzę tego. Dlatego nigdy nie biorę z kabanosem. Jezu, lepsza konsystencja trochę niż tu, bo trzeba jednak to pogryźć, no ale prawie straciłem ząb na tej chrząstce. Widzę, że tu chyba już się wyłania kolejna, stary. Parówy ewidentnie za długo się tam kręciły, nie było chętnego na nie, aż zjawiliśmy się my i dostaliśmy po prostu wysuszoną parówę. 12 zł, totalna abstrakcja dla mnie. To jest to samo, to jest to samo. Tu jest 5 cm więcej parówki po prostu. No wiadomo, że inna parówka trochę. Teoretycznie lepsza, ale tu jest chrzącha, jest jeszcze bardziej sucha niż ta, jakby smutne są te hot dogi, stary.
Mhm.
Jeden i drugi jest smutny, no ale ten za 12 to już przegiął pałę. Spróbuj.
Zacząłem od parówki klasycznej. Już pierwszy gryz przypomina mi tą parówkę taką najtańszą z Biedronki. Mega słabiutko. Ten przepyszny, przypalony kabanosik.
Wyborny.
Ten kabanos stary smakuje tak, jak zawsze w lato robisz ze znajomymi grilla i zostają takie kiełbaski, których nikt nie chce jeść. One tak leżą północy po prostu na tym grillu, wysuszają się. Właśnie tak smakuje ta kiełbaska, jak taka wiecie. Rano sobie wstajecie po grillu, patrzycie, na grillu zostały kiełbaski. Ja wezmę, ugryzę, taki suchelec przypalony, no czuć tą warstwę już przypaloną. Jak za 12 zł uważam, że to jest gruba przesada, gruba.
To jest skok na kasę.
Skok na kasę, 12 zł stary. No dzisiaj to już możesz obiad zjeść w jakimś barze mlecznym tych.
A w Kielcach w Jagience?
W Jagience dwie osoby by się w cenie tego hot doga najadły.
No.
Jakaś zupka, coś tamtego.
To jest normalnie skok na kasę, moim zdaniem.
Moim zdaniem Circle K wyszedł bardzo słabo w tym teście.
Moim zdaniem nie powinni takich wysuszonych starych parówek sprzedawać klientowi, jeszcze za 12 zł, stary.
Mhm.
Tą normalną to jeszcze do przeżycia, bo ona jest taka dosyć miękka sama. Nawet jak się na bokach wysuszyła ta parówa, to jeszcze w środku jest git. <laughs> Ten wyborny za 12 to jakiś żart jest.
Żart.
Żart. Kolejna stacja Lotos. Zobaczymy, czy mają jakąś nowość, jakiegoś super giga mega hot doga. No i oczywiście bierzemy klasyka.
O, paruwa.
Uuu, tu się kręci.
<laughs>
Poprosiłbym hot doga z parówką, będzie? Dobra, jest jakiś nowy z grzybami chyba widziałem. Oni polecają tutaj do tej myśliwskiej sos śmietanowy z ziołami. Bierzemy taki sos, czy bierzemy musztarda ketchup normalnie?
Nie no, weźmy takie jak polecają.
Kebab, normalnie kebab. Jadłem kiedyś na stacji kebaba z Zahira. To jest coś innego. Testujemy go? Kebab Marida. Drobiowy z sosem średnim i warzywami. Tu jest też wołowy, bratku.
Testujemy to?
Może nie dzisiaj.
A kiedy?
No kiedyś.
Ale wrócimy, obiecujesz?
Obiecuję.
Przyjdziesz ze mną, obiecujesz.
Tak.
Proszę Państwa, 7,50. Drożej. Zwykły, klasyczny, zwykła parówa. No i ten myśliwski, ale tutaj, jak myślisz, ile to?
Mniej niż 10.
11. 11 zł ta parówa duża, tylko że to jest parówa duża, trzeba to od razu powiedzieć. To jest parówa duża. Mniej świński posmak ma. Mam wrażenie, że lepszy trochę jest. Ketchup mniej słodki trochę, więc lepiej. Albo tak się to tutaj zmieszało po prostu z tą parówą. Bułka również chrupiąca, tak jak w przypadku Circle K'a. Ta parówka jest świeższa na pewno. 7,50 w ogóle za coś takiego, kurde, to są jakieś chore czasy, stary. Ale wybrałbym tego, no po prostu tutaj nie ma suchej parówy. To jest co? Myśliwska z grzybami?
Tak. Nowa kiełbaska myśliwska, grzyby i ser.
O Jezu. Czuć takim grzybem od niej, ale takim, wiesz, chemicznym grzybem.
A nie taki podgrzybek?
Taki chemiczny, jakbyś dodał aromat po prostu. Jak, nie wiem, pewnie są zupki chińskie grzybowe, nie? To podejrzewam, że to jest ten sam posmak tutaj. Próbowałem samej parówy. Jest miękka, jest taka glutowata, no przypomina to trochę konsystencję wołowiny z Max Burgera, wiesz, o co chodzi.
Mhm.
Razem z tym sosem, który jest na maksa tłusty, na maksa majonezowy, smakuje to całkiem nieźle, lepiej niż sama parówa, jak ją ugryzłem, ale no tłuszczak, tłuszczak, mega tłuszczak. To jest sos śmietanowo-ziołowy.
Mhm.
Kurwa. Znowu. Znowu wiesz co jest? Nigdy nie biorę w ogóle dużych parówek na stacjach, bo zawsze mi się wydają bardziej obleśne niż te małe. Naprawdę. I mam wrażenie, że jest większy potencjał w tych dużych na trafienie chrząstki. Wolałbym chyba to, mimo wszystko, od tego suchelca stamtąd, bo to kosztuje jeszcze złotówkę mniej, a jest dużo, dużo większe.
Mhm.
Dziwne, że klasyczny jest tutaj droższy, skoro to jest tańsze. Nie wiem. Nie wiem, o co tu chodzi. No ale chyba Lotos wygrywa na razie.
Ten ser jedynie jest wyczuwalny w tej parówce, że ona jest taka bardziej kleista moim zdaniem. Tak właśnie po ugryzieniu klei w gębie po prostu. Który bym wybrał z tych dwóch? Pewnie ten, bo taniej wychodzi. Zdecydowanie te oba hot dogi są lepsze od tych wcześniejszych.
Ociupinkę lepsze, ale to są znowu te niuanse, wiesz, o co chodzi.
Także zajebiście, fajnie się to ogląda, fajne jakieś takie nowości na mieście i wszystko. Jeśli hot dogi wjeżdżają, tak?
Mhm.
Ja dobrego, nie zaraz.
Trzymaj się, hej.
Hejka.
Niuanse, niuanse po prostu, niuanse tutaj są. Ceny są interesujące. 8 zł.
Ile?
8 zł. 8 zł. Najdroższy. A czy najlepszy?
Widzę jakieś uniesienie.
Najlepsza parówka tutaj jest. Najmniej świńska i konsystencja jest fajna.
Mhm.
Trzeba ją pogryźć. Nie jest to jeszcze frankfurterka, nie jest to kiełbaska, jest to nadal parówka, ale to jest taka parówka, którą mógłbym po prostu zjeść z wody sobie, wiesz co chodzi? Na śniadanie z musztardką, z keczupikiem ulubionym. Rzadko jem bardzo takie śniadanie w postaci parówek. Kiedyś lubiłem parówki jako dzieciak. Ale to jest właśnie taka parówka, która zostałaby zjedzona i tak Nie no, smutno by było. Bułka, jeśli chodzi o poziom chrupkości, uważam, że jest naprawdę nieźle. Bardzo smaczna. W tych dwóch poprzednich, na Circle K i na Lotosie, czuć było ten taki posmak takiego wieprza trochę. Czuć to trochę. Tutaj tego nie czuć, nie wiem, ale jest najsmaczniejsza. Teraz czas na tego giganta. On kosztuje 11 zł. Jest to kiełbaska, boczek, cebula, tak? No tu nienawidzę tych dużych kiełbas. Dziwnie smakuje ten aromat cebuli z boczkiem. W Żabce jest taka parówka bekon ser. Lubię czasami ją zjeść.
Mhm.
W sumie jak ona jest, to zawsze biorę ją. Ale tutaj dziwnie, coś tutaj się, kurde, coś tu się nie udało w tej kompozycji. No i znowu chrzącha na starcie. Ona bardzo chce być kiełbaską, ale ona jest parówką, tylko o takim kiełbasianym aromacie jakby. Ta osłonka jakby, ta skórka jest trochę twardsza, przez to ona niby <laughs> jest trochę twardsza i się stara właśnie być kiełbasą, ale ona wcale nie jest kiełbasą, ona jest nadal parówą, jest tak... No nie smakuje mi to. To nie jest kiełbasa dla mnie. To jest parówa, która udaje kiełbasę. Nie jestem fanem dużych parówek po prostu. <laughs> Nie możemy tego nagrywać, tych hot dogów. Nie jestem fanem wybierania tych większych parówek na stacjach benzynowych. Wolę te <laughs> Zdecydowanie wolę mniejsze. No i na starcie była chrzona. I chyba jest znowu chrzona, zobacz, już ją widać. Czy to nie chrzona będzie? Sprawdź.
O tych parówkach to można gadać i gadać. Tutaj dostaliśmy sosu od serca. Ta parówka ma najbardziej taką ścisłą konsystencję. Najmniej jest taka glutowata, powiedzmy. Mamy do testowania dużą parówę. Tutaj rzeczywiście ta konsystencja już jest taka bardziej luźna. Co w kiełbasie jest chyba sprzeczne z porównaniem do parówki. Parówka zawsze była ta taka mięciutka, a kiełbasa bardziej taka stawiająca opór, tak? Wydają się te hot dogi takie raczej nieszkodliwe. Wiadomo, że raczej po hot dogu zawsze będzie jakiś problem taki z gazami tak zwanymi. Pamiętajcie, nigdy nie pozwalajcie swoim pasażerom w samochodzie jeść hot dogów, jeśli jedziecie z nimi dłużej niż godzinę, bo ta podróż może być niemiłą podróżą. Mały był tu najbardziej przekonujący.
To są znowu niuanse, no. Ale ten był najdroższy w ogóle, ten mały. 8 zł kosztował. Sporo według mnie.
Ty, a ty wiesz, że w Ikei nawet można wziąć hot doga na raty?
Ta.
No.
Naprawdę?
Mhm.
Nie można. Ja wiem, że Ikea to nie jest stacja benzynowa, ale Ikea słynie z hot dogów i to słynie z dosyć tanich hot dogów, więc korzystając z okazji, wybraliśmy się do niej. 3,50 kosztuje hot dog? Kiedyś był za złotówkę, myślałem, że jest za 2. Nie wiem, skąd ta informacja u mnie w głowie, ale biorę jednego zwyklaka, jednego z dodatkami i na tym kończę dzisiaj tutaj.
No tak.
Pomniejszyły się jakoś coś? Musztard?
Poproszę.
No to jedziemy.
I pyk.
Ale to nie francuskie.
No to w ogóle nie są francuskie i to w ogóle nie jest stacja benzynowa, to w ogóle jest wszystko bez sensu, ale widzu, zobacz, tutaj hot dog z dodatkami za 4,50. Kurde, kiedyś to kosztowało złotówkę i chyba 2 złote z dodatkami, nie?
Mhm.
No i zwyklaczek, taki bidota, taka bida. 3,50. Ikea ma jedną fajną rzecz i cenię ich za to w tych hot dogach. Wiesz za co? Za innowacyjny według mnie sposób przygotowywania tych bułek na parze. I też wam polecam w domu, jak kupicie sobie takie bułki, te takie kapciuszki, to zróbcie sobie tak hot doga, że właśnie tą bułę, że stawiasz garnek, gotujesz tam wodę, metalowy durszlak kładziesz na garnek, wiesz, normalnie, i wrzucasz tam tą bułę i ona się na parze robi, jest kozaczek, jest taka mięciutka po prostu. Oj, oj, oj. No nie wiem. Nie wiem, czy ja kiedyś po prostu nie miałem pojęcia o dobrej parówie, że zajadałem się tymi hot dogami, czy chodziło tu o cenę, czy one nagle się teraz spieprzyły, bo okropne są. Jeśli chodzi o konsystencję, to jest okej, bo to nie jest glut, no ale jak zaczynasz to mielić, to czujesz jakby się jakiś papier, jakiś karton, nie wiem jak co, jakiś taki, <laughs> jakąś taką masę o smaku parówki, takie... Zapamiętałem to lepiej. Jadłem ostatni raz tego hot doga prawdopodobnie z rok temu, myślę, może 2 lata temu. Myślałem, że będzie lepiej, stary. Najgorsza parówa. Czujesz ją?
W porównaniu do tych ze stacji jest dużo gorzej, jeśli chodzi o tą parówkę, ale w ogóle takie bez smaku to jest. Kompletnie jałowe.
Z dodatkami jest trochę lepiej, bo one maskują tą parówkę, ale zawiodłem się.
Tu zdecydowanie mocniej wszystko maskuje ta cebulka. Tylko ją czuć. Kiedyś również się zajadałem tymi hot dogami. Dawno, dawno temu, na którejś urodziny Ikei, były one w ogóle po 50 groszy, więc trochę ich wtedy zjadłem. Zapchaj dziura taka, no idziesz do Ikei, to sobie zjesz takiego hot doga. Czy jest ktoś, kto nie zna smaku hot doga z Ikei? Naprawdę?
Myślę, że nie.
No ale nie wyrzucę przecież, tak? Lepiej odchorować, niż jak się ma zmarnować. No to jest proste przysłowie.
Najtańszy, ale też najgorszy hot dog jedzony dzisiaj, według mnie. BP, Orlen, Shell i moya przed nami. Za mną stacja Shell, temat jest prosty. Jedna parówa klasyczna i jedna parówa promocyjna, parówa nowa, coś z nowości. Zobaczymy, co tu mają po prostu. Co my tu mamy? Co stacja to jest drożej, stary. Wziąłem małego, zwykłą parówkę, 9 zł i ten duży, czyli bekon, ser, kiełbaska 10,99, czyli 11 zł. Parówkę małą mamy w bułce od dużego, bo pani się małe bułki skończyły. Spróbuj. Zobacz, jak wyssałeś ten. Skórka została. Czujesz to?
Tutaj zdecydowanie go czuję najmocniej. Taki po prostu świński posmak.
Ale co?
Intensywny świński posmak.
Jeszcze nie wiem, jak ty to ugryzłeś, że wyleciał środek, a została ta skórka. Nie wiem, jak ty to zrobiłeś. Dla mnie dyskwalifikacja, bo mega przeszkadza ten posmak, co?
Mhm.
Bardzo przeszkadza. Nawet nie wiem, jak to określić. Świński posmak, no nie wiem, czy widz będzie wiedział, o co nam chodzi. Niedobra jest ta parówka, tak podśmiarduje takim właśnie. Nie wiem, czy to wynika ze słabego składu tej parówki, czy z czego w zasadzie, ale no ta się zdecydowanie tutaj wyróżnia bardzo intensywnym świńskim posmakiem. Jakkolwiek to brzmi, widzowie. Najgorszy hot dog dzisiaj. A zobacz z tej tutaj, co wystaje, widzisz? To jest chyba ten ser, bo to jest bekon ser.
O, zobacz, ile sera ma to. Tutaj czuć ten ser, to smakuje trochę tak jak ta w Żabce, po prostu parówka bekon ser. To jest dobre. Ale już dużo tego sera jest, stary. Chyba najlepszy hot dog dzisiaj. Dziwne, bo tutaj taki świński, a tutaj taki dobry. To jest fajne. 11 zł. No jeśli tobie się nie trafi chrząstka, bo sam całego nie zjem, to uważam, że jest to najlepszy hot dog dzisiaj. No, spróbuj.
To nie jest tak, że zawsze muszę mieć to samo zdanie. Naprawdę ten hot dog się wyróżnia. Czuć ten serek, ta musztarda z tym keczupem tak nie zabija smaku w ogóle całego tego hot doga. Ten jest całkiem niezły, jaki to jest? Bacon ser? Moja ulubiona pozycja teraz.
Łata.
W każdym kęsie widać, że ten ser wypływa. Odnaleźliśmy kocika.
Jestem w szoku, że najlepszym jak do tej pory okazał się ten duży w ogóle. Ten, którego nigdy bym nie wybrał. Stacja moja. Zapraszam.
A ona jakaś zamknięta. Tu tylko okienko.
W nocy, dobra. Dzięki wielkie. Nie ma. Na mojej parówek nie ma w nocy, a jest która? 22:07, no. No to lipa. Byście podjechali sobie zmęczeni, głodni o 22 na moją i hot doga byście nie zjedli. Orlen BP. Jedziemy. Ale się odbija tymi parówkami, co?
Ta, no ciężko strawne to jest.
Ciężki test to jest. Ty człowieku, takiej długiej to jeszcze nie widziałem. Pokaźnych rozmiarów, co?
Aha.
Mamy to. Najdłuższy kabanos w mieście chyba bym powiedział. Bardzo długi był. I nie jest najdroższy, stary. 10 zł taki kabanos. No to najtańszy duży hot dog jest na BP. Z kabanosem, co prawda, który jest dosyć ryzykowny. No ale kurde, dyszka, a parówa najdłuższa. Kabanos. Oj.
Stąd ta cena.
Tu w ogóle nie musiałem tego ugryźć. On się odłamał, stary. To jest po prostu parówka o smaku kabanosa. Nawet konsystencja jest taka jak w parówce. Dobra.
Mhm.
Nic nie trzeba robić z nim. On jest okropny, jest tak zmielony, jest tak miękki. Luźny jest taki, wiesz. Luzak. 7,50 parówa. To jest podobno berlinka, ale ogólnie powiem ci co do berlinek. Bardzo popularne w Polsce, ale wiesz, że one wcale nie mają najlepszego składu, jeśli chodzi o parówki. Jak na razie, szczerze, najbardziej mnie zaskoczył hot dog z parówką, ten na Amiku.
Mhm.
Miała fajną konsystencję, nie była glutem. Naprawdę jak na razie, no to na dużego poszedłbym na Shell, a na zwykłego do Amika. No chyba, że ten Orlen jeszcze odczaruje, ale słabe te parówy są, ogólnie wszystkie, tak naprawdę. Nic specjalnego totalnie. Ale też nie szukaliśmy tutaj żadnych uniesień w tym odcinku, bo to jednak zwykła parówa w bułce. Ale no średnio.
A pamiętacie coś takiego jak dwururka? To właśnie może być to, człowieku.
Dubleta bierzesz?
Mhm. No te hot dogi niestety, żaden z nich nie wyróżnia się jakoś tak ponadprzeciętnie. Wszystkie to zwykła parówa z bułą.
Ostatnia stacja, czyli Orlen. Czy będzie najlepszy ten hot dog? Nie wiem. Szczerze mówiąc, wszystkie są tak naprawdę średnie, bym powiedział. Ciężki temat podjęliśmy, myślę.
No niedobrze się szybko robi.
<laughs> Te parówy są straszne. Mega kiełbaska i parówa.
I to wszystko będzie. Ja myślałem, że tu będzie najdrożej, a jest inaczej. Jest zupełnie inaczej niż myślałem. Duży hot dog tutaj, stary, jest najtańszy ze wszystkich stacji. 9,50.
Opa.
Mega kiełbaska się nazywa. A mały parówa z szynki tu jest 7,50, czyli to też nie jest najdroższy. Nie wiem już. Przyjąłem tyle parówek dzisiaj, że już mi już jest niedobrze po prostu widzę. <laughs> Taka się wydaje być najbardziej sprężysta. Tylko ja teraz nie wiem, bo nie pamiętam, czy jak zamawialiśmy zwykłą parówę na innych stacjach, to czy do wyboru też była parówka z szynki? Bo tu chyba był kiedyś wybór. Ale szczerze mówiąc, jakbyśmy zrobili blind testa z tymi wszystkimi hot dogami z parówkami dzisiaj, przyznaję się, że chyba ciężko byłoby to rozpoznać. Nie wiem, czy by nam się to udało. Ale nie odrzuca konsystencją. Bułka znowu jest przypieczona w odpowiedni sposób. Kurde. Ale między tymi wszystkimi hot dogami są naprawdę małe różnice. No jest glutek tutaj. Tutaj już jest glutek, to nie jest konsystencja dobrej kiełbasy. To nie jest kiełbaska, to jest nadal parówka po prostu, która chce udawać kiełbasę. To jest średnie, no plus za cenę 9,50 jest to najtańszy duży hot dog, jakiego dzisiaj znaleźliśmy. Tak jak miałbym powiedzieć, gdzie była dobra zwykła parówka, no to powiem, że na Orlenie, na Amiku i chyba tyle. Na Shellu była dobra ta kiełbaska duża, bekon ser. Po tym odcinku chyba, szczerze mówiąc, nie zjem hot doga, no nie wiem ile, ale to na pewno nie jest tak jak z kebabami, stary, nie wiem, jak z pizzą, jak co nagrywaliśmy pizzę 2 dni pod rząd, pamiętasz? Co zjedliśmy ile tych pizz?
Mhm.
8, 7? 8 pizzerii.
No coś takiego.
Kebaby jemy ciągle, ciągle nagrywamy i one dają jakąś taką przyjemność. Ta parówa tutaj to nie jest najprzyjemniejsza rzecz, jaką można zjeść. Chciałem zrobić taki test, ale w sumie nie wiem, jakie tu są wnioski. <laughs> Chyba takie, że po prostu średnie są te hot dogi. Chyba nie warto. Chyba nie warto ich jeść.
Zawsze wybierałem jakąś tam właśnie zapiekaneczkę, hamburgerki. Tutaj nie ma się co oszukiwać, jest szeroki wachlarz teraz jedzenia na stacjach. Odurzenie parówą po prostu, co tu dużo gadać.
Odurzaliśmy się już serem, odurzaliśmy się kebabami, odurzaliśmy się pizzą, zapiekankami, ale to <laughs> odurzenie parówką jest najmniej przyjemne jak do tej pory. Najcięższy odcinek dla mnie to jest i czuję, że dla brzucha też.
Czuję tutaj, że w tym małym hot dogu ta parówka z szynki jest rzeczywiście delikatnie twardsza. Ale czy jakoś to mnie przekonuje? Niestety nie. Jak jestem na stacji, to raczej wybieram coś innego do przekąszenia niż takiego hot doga, ponieważ to śmierdzi. <laughs> Śmierdzi to podczas jedzenia.
Przynajmniej dowiedzieliśmy się, że na Orlenie zjecie największego hot doga najtaniej, najdrożej i w sumie najgorzej było na Circle K-u. Nie wiem, mam dosyć hot dogów. Te parówy jakoś tak nie budzą zaufania. Zostawiam was z tą myślą, nie wiem, co mam powiedzieć. Subskrybujcie kanał, jeśli macie ochotę. Już nie będę machał tym palcem i mówił, że większość nie subskrybuje, bo pewnie dobrze o tym wiecie. Niedobrze mi jakoś jest w ogóle.